Siema, z tej strony Krzywy, witam na moim kanale. Moi drodzy, jak mam was w zwyczaju witać. Zanim porozmawiamy sobie o tym, co działo się w starciu z Crystal Palace, przypomnę o tym, co jest w opisie, Instagram, grupa na fejsie, mój Twitter, a także suby oraz łapy w górę. Zachęcam do klikania, jeżeli chcecie wesprzeć ten kanał. Dobra, słuchajcie, zapraszam na Twittera. Tam humorystyczne ujęcie tego, co stało się z Casemiro, nawiązanie do Asterixa i Obelixa. Zachęcam tam zaglądnąć. Ponadto jeszcze jeden tweet, w którym odnosiłem się do jednej kontrowersji, o której też jeszcze sobie tutaj powiemy. Na wstępie, słuchajcie, no właśnie, pytanie, czy to jest na wyrost, czy może nie, ale na pewno chciałbym pochwalić Crystal Palace za to, że drugi mecz w starciu z nami naprawdę stawiają trudne warunki, żeby w ogóle przejść ich obronę. Zagrali bardzo pragmatycznie, ale z drugiej strony też się zastanawiam, na ile United było za mało kreatywne pod ich polem karnym, za mało ruchu mi się wydaje. Przecież ta bramka na dwa do zera Rashforda miała miejsce dopiero wtedy, kiedy wszedł Garnacho i więcej mobilności było przede wszystkim w środku pola i ta gra na jeden kontakt była bardziej możliwa. Nie wiem, w każdym razie ta druga bramka, bardzo zespołowa bramka, do pochwalenia, pochwalenia dla całej drużyny, jak to wszystko tam przebiegało. Konstruk- konstruktywna akcja, przede wszystkim akcja pozycyjna, atak pozycyjny, tutaj się to wszystko chwali. Pff, czy ten remis wisiał w powietrzu? No trochę wisiał w powietrzu, ale powiem wam szczerze, że to Palace średnio miało pomysł, jak ugryźć United. Przecież ta bramka Szlupa też wpadła w ogóle tak, no nie wiem, no ja się pokuszę o, o, o stwierdzenie, że, że to było tak trochę z przypadku. No, no ale dobra, moi drodzy, wiem, że jest ważniejszy temat odnośnie tego meczu, który y, trzeba poruszyć. Casemiro. Tak jest. Kolejny mecz z Palace i Casemiro popełnia no głupi błąd. Głupi błąd. O ile, o ile jeszcze tę drugą, znaczy w ogóle nie drugą żółtą kartkę, tylko po prostu żółtą kartkę, która wykluczyła go w starciu ze starcia z Arsenalem, tamto wejście no da się jeszcze jakoś obronić. No można znaleźć argumenty na korzyść Casemiro, że wtedy Varane był sam na, byłby na sam na sam z Zahą i trzeba by było tę akcję kasować w tamtym miejscu. I wiecie, no, że Casemiro nie zawsze ma prawo i w ogóle zawodnicy nie zawsze mają obowiązek pamiętać e, o tego typu sytuacjach, tylko trzeba ratować wynik i tylko ten moment się liczy, a niekoniecznie zawsze trzeba, wiecie, grać tak, tak czysto, żeby no, doczłapać się do następnego spotkania, pomimo tego, że grozi ci zawieszenie.
To i tak było głupie, ale argumenty na obronę są. W przypadku tego starcia z Willem Hughesem i ogólnie tam Schlupp, Antony i tak dalej, no to już jest trochę gorzej. To już naprawdę cisną się gorsze yy, określenia na usta za zachowanie Casemiro. Yy, ale co najważniejsze, i tutaj chciałbym pozdrowić yy, mojego serdecznego kumpla Maćka Mafej, pozdro, bo ty spowodowałeś, że chciałem ten wątek poruszyć i ubezpieczyć wszelkich kibiców United, którzy na przestrzeni tych no, dwóch, trzech meczów Premier League, mniej więcej tak to ma miejsce, jak gramy z Palace, zaczynają jakby wrzucać Casemiro, że co ty robisz w ogóle, gościu, nie? Jakby dwie sytuacje już ci wyliczamy, gdzie zachowujesz się nieodpowiedzialnie. No właśnie, dwie. I ja nie jestem w stanie znaleźć niczego więcej, jeżeli chodzi o cały jego dotychczasowy pobyt w Manchesterze. Jeżeli ktoś jest w stanie mi wskazać jakieś naprawdę bardzo duże błędy w zachowaniach Casemiro w innych spotkaniach, które spowodowałyby, że stracilibyśmy bramkę albo coś innego by się wydarzyło takiego, że United jest stawiane w trudniejszej sytuacji, to proszę o komentarz. Uważam, że pomimo tej czerwonej kartki i wcześniejszego wykluczenia z Arsenalem, Casemiro nadal ma bilans zasług na tak dużym plusie, że absolutnie nadal jest to gracz, uwaga, którego niesamowicie wspieram, wiadomo kogo mam na plecach. To w ramach wsparcia dla Casemiro, hech. W każdym razie, no głupie to było. Boże, to było tak głupie. No szkoda, no. On, tam, on tamtego momentu coś czułem, że będą ciężary. Całe szczęście zakończyło się tylko i wyłącznie tą jedną bramką dla e, Palace. Ale co jeszcze chciałem, chciałbym poruszyć przy okazji tej akcji Antony kontra Schlupp. Przede wszystkim no, w tym zachowaniu Schluppa, który biegnie na Anthony'ego i go wyrzuca, było sporo premedytacji według mnie. Potem jeszcze jakieś stanięcie nad nim, coś mu tam chyba powiedział. Nie dziwię się, że Antony e, od razu potem wyskoczył do niego i zaczął się, zaczęła się przepychanka. Ale przy okazji tej akcji bardzo fajna cecha wyszła zespołu. Przede wszystkim jest zespół. Odwijałem sobie, przepraszam, tę sytuację kilka razy. I w momencie, jak zaczyna się zaogniać, słuchajcie, wszyscy zawodnicy United, którzy byli w miarę blisko, od razu idą w tamto miejsce. Ja wiem, to, to jest dość częste, ale zwróćcie uwagę, jak Fred mówi do Bruno, kapitana, ej, ej, dzieje się, chodź tam, chodź tam, chodź tam, idziemy, lecimy tam, wspieramy naszych. No, może przesadzam, ale takie rzeczy są niesamowicie istotne dla budowania ducha drużyny, jakby jakiejś jedności, poczucia, poczucia jedności z tą drużyną, więc mi się to oczywiście podobało. Taki mały wyjątek przy okazji Arona Wan-Bissaki. Zwróćcie uwagę, że Antony jest wyrzucony poza boisko, Schlupp coś tam jeszcze do niego mówi, a Wan-Bissaka tak Znudzony jakby bierze piłkę i już chce wznawiać grę od autu. I dopiero Casemiro, który był troszeczkę dalej, podchodzi i chce na zasadzie powiedzieć do Schlupa, ej gościu, co ty robisz? Jakby to jest mega zachowanie ze strony Casemiro. Według mnie dobre, naprawdę. Ja wiem, że to troszeczkę mogło zaognić wszystko, ale Casemiro postąpił tak, jak powinien zrobić w tym momencie jakikolwiek inny gracz United, więc tutaj nagana dla Wana Bissaki. Casemiro podchodzi i mówi, ej gościu, co ty robisz? Halo, my sobie nie dajemy w kaszę dmuchać. <laughs> Jakby tak Casemiro powiedział <laughs> po polsku, nie dajemy sobie w kaszę dmuchać do Schlupa, no to by było trochę śmieszne. W każdym razie zespołowość tutaj fajna wyszła według mnie i taki hard drużyny, takie no nie dawanie sobie w kaszę dmuchać wyszło przy okazji tej drużyny. Mental, po prostu mental, który jest na wysokim poziomie, charakterność, tu jest akurat do pochwalenia. I teraz chciałbym odbić, odbić piłeczkę do fanów United. Ja wiem, ja też widziałem to uderzenie Ayew we Freda i też myślę, ej, halo, faktycznie, dlaczego to nie zostało wzięte pod uwagę przez V A R? Ale potem sobie, tak jak mówię, odwijałem tę sytuację no, kilka razy co najmniej i widzę, że Fred dosłownie, nie wiem, dziesięć sekund wcześniej, max, uderza z kolei Schlupa. Wiecie, tam się gdzieś wychylił i taki plask poszedł. Ja nie wiem, czy zamierzony, czy nie. Równie dobrze można bronić Ayew, że on w tamtym momencie był, nie wiem, przewracany, był w takim gąszczu szarpaniny, że musiał się jakoś wesprzeć ręką. Nie wiem, nie wiem. Bądźmy konsekwentni, jak chcemy czerwonej dla Ayew, to chciejmy też czerwonej dla Freda. To jest to samo. A ci, którzy mówią, że Fred nie uderzył Schlupa, to przypomnę wam uderzenie Drogby, Drogby w Vidicza w finale w dwa tysiące ósmym roku i pytanie, gdzie tu jest uderzenie? Tak? To też w takim razie nie powinna być czerwona kartka dla Drogby. Bądźmy konsekwentni, bądźmy obiektywni, moi drodzy. E, lecąc dalej, e, to co, co ciekawe, to w następnym meczu ligowym mm, będziemy grali parą Fred Sabitzer. Będzie ciekawie, słuchajcie. No będzie ciekawie. A mecz wymagający, bo z Leeds, a kiedy on będzie? Muszę sobie sprawdzić, bo w sumie nie patrzyłem teraz, a pewnie za niedługo. E, już to patrzę, moi drodzy, żeby nie przedłużać za bardzo. O, zacina się tu oczywiście wszystko i mecz najbliższy będzie... Tutaj już widzę, poczekajcie chwilę, przepraszam. Ósmego, za cztery dni to jest środa. W środę gramy z Leeds u siebie, a cztery dni później na wyjeździe z Leeds. W każdym razie e, jestem ciekaw, czy może, nie wiem, McTominay już wróci. Nie wiem, na ile on wypadł, ale co jeszcze chciałem wam e, powiedzieć, to to módlmy się o to, żeby te trzy mecze zawieszenia dla Freda nie przedłużyły się, e, nie zostało to przedłużone po prostu, bo wtedy możliwe, że wypadnie on z finału Carabao Cup.
A Newcastle, ja się boję nawet ich w momencie, kiedy Casemiro w składzie jest. Jeszcze istotne kwestie przy okazji tego meczu chciałbym poruszyć. Nie będę się tam silił na ocenę poszczególnych zawodników, tylko niektórzy dostaną, dostaną wyróżnienie, a niektórzy naganę. Erik, Erik. Przede wszystkim chciałbym zauważyć na podstawie tego meczu, jak on wniósł tę drużynę na inny poziom mentalny. Zwróćcie uwagę, jak w końcówce United genialnie rozgrywało te doliczone minuty. Mental na poziomie kosmicznym. Fred, Fernandes, praktycznie każdy zawodnik oddawał sto pięćdziesiąt procent siebie i pracował jak za trzech. Po prostu to było niesamowite. No i też już w tym miejscu chciałbym wyróżnić Freda oraz Bruno. Genialne zachowanie tych dwóch zawodników w końcówce. Zwróćcie sobie uwagę na ich grę bez piłki, jak oni harowali na boisku, pomimo tego, że byli na nim to już dziewięćdziesiąt minut ponad, a intensywność też na pewno mocno im się dawała we znaki. Dalej, e, chciałbym tutaj pochwalić, ale trochę też przyznać, że może minimalnie za późno to zrobił Erik, bo wprowadzenie Lindelofa oraz Maguire'a znacząco uspokoiło mecz, bo już wtedy Palace nie było aż tak groźne, a nagana za to, że zrobił to tak późno, bo zanim do tego doszło, no to tam Palace kilka razy było groźne, było groźne, było bliskie zaskoczenia po raz kolejny Dawida De Gea. Sabitzer, bardzo dobra zmiana, podobał mi się. Prognostyk naprawdę do fajnych meczów w jego wykonaniu według mnie będzie pasował. Głównie oceniam go na podstawie pracy w defensywie i a propos tego, to ja się zastanawiam, gdzie tam był faul. Powiedzcie mi, gdzie tam był faul w momencie, kiedy on odebrał piłkę i Rashford wychodził praktycznie jeden na jeden e, z bramkarzem, no z Guaitą, nie? No, no, no jak? Gdzie tam był faul? Nie dziwię się tym, którzy narzekają na sędziowanie w tym meczu. Oczywiście. Eee, no bo głow, głowa dalej boli, boli po tym spotkaniu. Dajcie znać, co wy myślicie. No i wyróżnienie na sam koniec, moi drodzy. Man of the match tylko i wyłącznie jeden. Nie może być inny. To jest mecz, to jest gracz meczu. To jest gość, który wyczyścił bodajże, nie wiem, ze trzy sytuacje, gdzie było praktycznie tyle odstrzelenia bramki. Mental, zachowanie, organizacja gry w obronie, wyprowadzanie piłki, wszystko było perfekcyjne w jego wykonaniu i spokój. I przede wszystkim spokój w jego grze. To jest coś, co mi niesamowicie imponowało. Do tego wyróżnienie dla Varana. On był minimalnie gorszy, ale również spokój w jego grze to jest coś niesamowitego. Z, z tymi dwoma gościami dzisiaj na boisku ja byłem pewien, że my tej bramki nie stracimy. No, Tej drugiej oczywiście. Niesamowici zawodnicy. Ponadto jeszcze brawo dla Freda oraz Fernandesza. Naprawdę świetne zawody w ich wykonaniu. Na jedyny minus Weghorst. Za mało. Za mało w tym meczu pokazał. Jedna sytuacja. Tyle. Nie dziwię się, że został tak wcześnie zmieniony, zmieniony w tej drugiej połowie. I dobra, tyle, bo mam wrażenie, że już dość długo rozmawiam z wami. Eee, a ja chcę zawsze, żeby te odcinki były w miarę e, krótkie i łatwe do przyswojenia. Dajcie znać, co wy myślicie na temat tego meczu. Casemirku, mój drogi Kaziu, wybaczam ci. Wybaczam ci, bo nadal robisz tyle, że... No i dajmy wiarę w to, zresztą ta drużyna jest tak fantastyczna, że wierzę, że uda się bez Casemiro tutaj w tych trzech meczach i oby tylko trzech meczach zdobyć maksymalną liczbę punktów. No aha, no i co jeszcze na koniec? Jeżeli byliście do końca, to proszę Was, żebyście napisali w komentarzach e, Wolves trzy zero Liverpool. Żegnam się. Wielkie dzięki. Cześć.